Rozumiem, że serca wasze są przejęte, bo i czasy straszne nastały. Pan Jezus powiedział, na świecie ucisk mieć będziecie, ale ufajcie, ja zwyciężyłem świat. Gdy spojrzymy na wydarzenia ze Starego Testamentu, to widzimy Stwórcę, który doświadcza swój lud. Czy zatem ma upodobanie w karaniu? Gdy Mojżesz wstąpił na górę Synaj po kamienne tablice, długo nie wracał. Wtedy lud powiedział do Arona, uczyń nam Boga, który by szedł przed nami, bo nie wiemy, co się stało z Mojżeszem. Wtedy Bóg rzekł do Mojżesza, zstąp na dół, bo sprzeniewierzył się lud twój, który wyprowadziłeś z ziemi egipskiej. Bardzo szybko odwrócili się od drogi, którą im nakazałem. Jasno z tekstu wynika, że to ludzie odwracają się od Boga i to jest przyczyną ich problemów. Jak ma wam Mesjasz błogosławić? Jak ma się o was troszczyć, skoro odchodzicie od drogi, którą wyznaczył, wiodąc grzeszne życie? Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Wytrwajcie w miłości mojej. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania mojego Ojca i trwam w miłości Jego. Zatem jeśli chcecie mieć społeczność z Panem Jezusem, trwajcie w Jego przykazaniach, podążajcie drogą, którą wyznaczył, nie schodźcie z niej na drogę nieprawości. Niestety jesteśmy najgorszym pokoleniem, jak za czasów Lota, splugawionym, pełnym brudów i grzechów tego świata. Mimo to Stwórca składa obietnicę, choćby wasze grzechy były jak szkarłat, jak śnieg wybieleją, choćby czerwone jak purpura, staną się jak wełna. Nie bójcie się, zaufajcie Panu Jezusowi, niech będzie waszą ostoją, tarczą, warownią, trwajcie w Jego miłości, a w dniu Jego przyjścia wszyscy zobaczą, że was umiłował. Oto ja daję ci z synagogi szatana, spośród tych, którzy mówią o sobie, że są Żydami, a nimi nie są, lecz kłamią. Oto sprawię, że przyjdą i padną na twarz przed twoimi stopami i poznają, że ja ciebie umiłowałem, skoro zachowałeś nakaz mojej wytrwałości. I ja ciebie zachowam od próby, która ma nadejść na cały obszar zamieszkały, by wypróbować mieszkańców ziemi. Każdy wtedy zobaczy, że mieliście rację i że było warto walczyć. Radować się będziecie na wieki w Królestwie Chrystusa. Natomiast wszyscy, którzy czynią nieprawość, pójdą ku hańbie i wiecznej odrazie. Odwagi, nie otrzymaliście przecież ducha bojaźni. Na koniec wspaniały psalm. Panie, jakże wielu jest tych, którzy mnie trapią, jak wielu przeciw mnie powstaje. Wielu jest tych, co mówią o mnie, nie ma dla niego zbawienia w Bogu. A jednak, Panie, Ty jesteś dla mnie tarczą, Ty chwałą moją i Ty mi głowę podnosisz. Wołam swym głosem do Pana, a On odpowiada ze swej świętej góry. Kładę się i zasypiam i znowu się budzę, bo Pan mnie podtrzymuje. Wcale się nie lękam tysięcy ludu, choć przeciw mnie dookoła się ustawiają. Powstań, o Panie, ocal mnie, mój Boże, bo uderzyłeś w szczękę wszystkich mych wrogów i wyłamałeś zęby grzeszników. Od Pana pochodzi zbawienie, błogosławieństwo Twoje nad narodem Twoim.